Wiemy, jak skutecznie pomagać. Pan Adam jest drukarzem z Łodzi. Odmówił druku materiałów promujących niezgodne z jego sumieniem treści.
Hmm?
Został za to skazany przez sąd na podstawie anachronicznego przepisu, który za komuny miał zwalczać spekulacje. W obecnych czasach był wykorzystywany do nacisków i łamania sumień przedsiębiorców. Reprezentowaliśmy pana Adama w długich bataliach sądowych. A nasze działania spowodowały, że Trybunał Konstytucyjny usunął z prawa krzywdzący przepis, co zwiększyło wolność gospodarczą w Polsce. W efekcie Sąd Najwyższy uchylił wyrok ciążący nad obwinionym i całkowicie oczyścił go z wszelkich zarzutów. Takie historie to nasza codzienność. Jesteśmy po to, aby pomagać skutecznie.